Mam na imię Patrycja i zabieram Was dziś na wyspę w Tajlandii, o której prawie nikt nie wie. To podróż, którą totalnie musicie przeżyć razem ze mną. Serio. To, co się tam działo, przerasta ludzkie pojęcie. To już drugi odcinek z naszej serii podróży po Tajlandii. Jeżeli nie widzieliście pierwszego, to koniecznie nadróbcie. I żeby nic Was nie ominęło, subskrypcja na kanale oraz łapka w górę pod tym filmem będzie dla mnie ogromnym wsparciem. No dobra, zaczynamy. Zobaczcie wyspę, którą na ten moment uważam za najpiękniejszą w całej Tajlandii.
Dzień drugi pełny na Phuket i aktualnie wymeldowujemy się teraz z hotelu. Jesteśmy właśnie na rooftop basenie z takim pięknym widokiem na zatokę. Przyszłyśmy tylko zerknąć sobie, jak ten basen wygląda, bo w sumie w ogóle nie było czasu, żeby się tutaj wykąpać, ale na szczęście baseny mamy w każdych hotelach, które zarezerwowałam, także jeszcze będzie na to czas. Natomiast my teraz się zawijamy, zamawiamy Bolta, jeszcze szybkie śniadanie w seven eleven, coś złapiemy i lecimy na przystań, żeby złapać prom na wyspę. Właśnie dojechałyśmy do portu i za wjazd do portu trzeba było zapłacić dziesięć batów za osobę. Właśnie podjechałyśmy tutaj do Bang Rong Pier, z którego odpływają łódki na wyspy Koh Yao Noi i Koh Yao Yai. I to jest podobno najlepsza opcja z właśnie tego portu. Jeżeli chodzi o speedboat, to zapłaciłyśmy czterysta batów, czyli około czterdzieści pięć złotych. Można jechać właśnie takim speedboatem, który jedzie o dziesięć minut krócej, albo takim longtailem, który jest tradycyjny i troszeczkę dłuższy, ale za to tańszy. No i tutaj macie też jakieś sklepiki, jest poczekalnia, toaleta i właśnie za dwanaście minut stąd tym speedboatem będziemy płynąć. A jeżeli chodzi o transport z Kamala Beach, no to zamówiłyśmy sobie Bolta i zapłaciłyśmy około czterdzieści pięćdziesiąt złotych za dwie osoby, więc wychodzi tak dwie dyszki za osobę właśnie tutaj, a to jest tak naprawdę kawał drogi. Wsiadłyśmy właśnie z naszego tramwaju speedboatowego i musimy teraz znaleźć jakiś transport do naszego hotelu. My już właśnie dojechaliśmy do kolejnego, drugiego naszego noclegu. Jesteśmy na wyspie Koh Yao Noi i nocujemy w miejscu, które się nazywa Any Man's Place. Zobaczcie tutaj nazwę. Jest przepięknie, to są takie bungalowy, takie domki, które mają od razu swoje wyjście na taras i są właśnie w takim nowoczesnym stylu zrobione. Półtora kilometra stąd jest jedyne seven eleven na wyspie i wszędzie tu jest blisko. To jest taka wyspa, to Koh Yao Noi, gdzie jest naprawdę mało turystów, a szczególnie teraz właśnie jak jest sezon deszczowy, to prawie w ogóle nie ma, właścicielka powiedziała. Także myślę, że będzie fajny experience, właśnie taki mało turystyczny.
Byliśmy właśnie na jedną z piękniejszych plaż, jakie w życiu widziałam. A najlepsze jest to, że nasza właścicielka hotelu nas sama tutaj podwiozła i to za darmo samochodem i powiedziała, że nas odbierze, jak napiszemy na WhatsAppie, więc w ogóle luksusowo. Jest tak przepięknie i akurat jest teraz lekki odpływ, ale to, jak wyglądają te wszystkie skały, no nieziemska ta plaża. Idziemy szukać czegoś do jedzonka. Akurat jest odpływ, więc nie było dużo wody i jeszcze do tego jest po piętnastej, więc akurat sobie nie popływałyśmy, ale za to porobiłyśmy fajne fotki. Także jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie, to oczywiście zapraszam Was na moje social media, TikTok i Instagram, bo tam pojawiają się relacje i zdjęcia dużo szybciej niż te vlogi. A my teraz zbieramy się, idziemy sobie na piechotkę na jedzonko. Jest tak gorąco, pełne słońce. Jak się zastanawiacie, czy jechać w sezonie deszczowym, w porę deszczową do Tajlandii, to jak widać jest to loteria. Oczywiście mogło lać, ale może być też tak jak u mnie, czyli pełne słońce i piękna pogoda. Warto ryzykować. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Jesteśmy akurat na początku lipca, chyba jakiś jedenastego czy dwunastego lipca, nawet nie patrzę w kalendarz, a tutaj takie słońce. Znalazłyśmy właśnie restaurację przy samej linii brzegowej, ale niestety nie ma prawie wody, bo jest teraz ten odpływ i zamówiłyśmy sobie niestety standardowo dwa pad thaie z kurczakiem no spicy, gdyż nie ma obrazków w tym menu, a to jest jedyne rozwiązanie w Tajlandii, żeby wiedzieć, co się zamawia. O, i przyszły właśnie nasze dwa wyciskane świeże soczki z pomarańczy. Cheers! Restauracja nazywa się Rice Paddy i jedzonko jest nawet w spoko cenach. Mango sticky rice kosztuje chyba piętnaście złotych. Właśnie rozmawiałyśmy z Weroniką, że tak patrzymy na siebie, jak jemy przy stoliku i potem się odwracamy i nagle sobie przypominamy, że jesteśmy w tak pięknym <laughs> miejscu, które wygląda jak z jakiejś tapety Windowsa. Po prostu hit, jak to wygląda. I tu wszędzie te palemki z kokosami, leci jakaś spokojna muzyka w tle. No żyć, nie umierać, moi drodzy. A najlepsze jest to, że to jest low season, czyli tak naprawdę w restauracji jesteśmy same, jak szłyśmy ulicą same, może jakiś jeden turysta na skuterku przejechał, ale naprawdę na całej wyspie mam wrażenie, że może jest z dziesięć turystów, w tym my. I z takim pięknym soczkiem świeżo wyciskanym z pomarańczy, z takim widokiem siedzimy. Zamówiłyśmy również, chociaż yy, szczerze jestem już tak pełna, że nie wiem, jak ja to zmieszczę, ale zamówiłyśmy jeszcze mango sticky rice, bo je kocham, a Wera jeszcze nie próbowała nigdy, więc spróbuję oryginalnego mango sticky rice, ale wzięłyśmy na pół. Także czekamy. A najlepsze jest to, że właścicielka w naszym hotelu powiedziała, żebyśmy jej tekstowały na WhatsAppie i ona po prostu po nas przyjedzie swoim samochodem. I to kompletnie za darmo. Zajebiście. Nie musimy nic wypożyczać. Co za życie. Wspaniałe. W ogóle patrzcie, stoi taki organizer tutaj na stoliku i od razu w restauracji mają przygotowane spraye na komary. Co za innowacyjny pomysł. Świetny. Jakby ktoś zapomniał. Patrzcie, przyszło mango sticky rice i pierwszy raz w życiu widzę w takiej formie podane. Tu jest to mleczko, takie świeżutkie mango, plus tu jest oczywiście ryż do mango sticky rice i tutaj są takie candy włosy, pani powiedziała.
Takie coś w stylu waty cukrowej chyba. No wygląda bosko. Ciekawa jestem Werki opinii, bo to będzie jej pierwszy mango sticky rice. Bierzesz trochę świeżego mango, ryż, sosik.
Dobre.
Aha. <laughs> Rozległa ta odpowiedź.
Mniej więcej smakuje tak, jak sobie to wyobrażałam.
Tak?
Mhm.
Jakość tego mango tu w Azji to jest w ogóle jakiś inny level. Bez porównania z takim mango, co się da kupić w Biedronce czy czymś innym. Nawet na jakichś fancy markecikach w Warszawie czy w innym mieście. To jest w ogóle tak mięciutkie i tak świeże, a jeszcze to mleczko i ten ryż, no kocham mango sticky rice, jest przepyszne. Kolejny dzień i tym razem wycieczka po wyspach. Kupiliśmy sobie prywatną łódkę, dosyć luksusowo wam powiem. I wychodzi dwa tysiące pięćset za łódkę, czyli na pół. Właśnie wyruszamy, jesteśmy na naszej prywatnej łódce, jest tylko pan i my, we dwie. No nie wiem, co nas pogniotło, żeby sobie wykupić prywatną podróż. Generalnie jak się grupowo płynie, no to się płaci osiemset za osobę, czyli sto osiemdziesiąt parę złotych. My zapłacimy ze sto dwadzieścia, no ale mamy tak naprawdę na pół dnia łódkę dla siebie i płyniemy na wyspy właśnie tutaj wokół Koh Yao Noi i Koh Yao Yai. Także ruszamy. To była jedna z lepszych <laughs> decyzji i lepiej wydanych pieniędzy na całym świecie, serio. I jesteśmy właśnie teraz w takiej zatoczce i to jest Hong Island. Właśnie tuż obok Koh Yao Noi, Koh Yao Yai. Jest taki archipelag małych wysepek i to jest jedna z tych piękniejszych. Tak się cieszę, że tu jesteśmy. Hong Island, moi drodzy. Wysiadłyśmy właśnie na Hong Island i żeby wejść na plażę, trzeba zapłacić trzysta batów za osobę dorosłą. Tam jest ta plaża. Także poza jeszcze waszym biletem na łódkę trzeba opłacić właśnie wejście tutaj. Wsiadłyśmy właśnie na Koh Lao Lading. Jest to jedna z ładniejszych wysp, które widziałam na TikToku, jeżeli chodzi właśnie tutaj o te wysepki, na które pływają te wycieczki. Także idziemy zobaczyć tutaj też trzysta batów za osobę za wejście dodatkowo, więc no niestety jest to słabe, że płacicie za całą wycieczkę plus jeszcze za wejście na te wyspy, ale mam nadzieję, że widoki oddadzą. O, toalety tu są. Powiem wam, że tak nas wytrzęsło teraz na tej e, łódeczce. Już mi się tak kręci w głowie. Jeszcze nas wysadzili na takim pływającym pomoście, więc już w ogóle mi się kręci w głowie, a ja nie mam żadnej choroby morskiej, także... O Jezu, jakie piękne skały, zobacz tu.
Wróciłyśmy na swoją łódkę i teraz kolejny przystanek. To jest chyba takie miejsce, gdzie tutaj możecie wyjść na taki pasek piachu, bardzo płytki. Popływane, jak widać po włosach. Trzeba uważać bardzo na słońce tutaj w Tajlandii, bo jest bardzo mocne i nawet nie czujecie, a szczególnie jak jest właśnie na łódce, jak jest duży wiatr, to w ogóle nie czuć, że to słońce was bierze, a serio bierze. I dobiłyśmy do kolejnego brzegu. Nasz kapitan teraz dał nam lunchik do zjedzenia i wodę. I możemy sobie właśnie tutaj usiąść teraz na tym kolejnym przystanku i z takim pięknym widokiem zjeść pyszne jedzonko. Tutaj już jest sporo ludzi, bo jest chyba godzina dwunasta, także wszyscy mają tutaj teraz przerwę lunchową, łącznie z tymi takimi większymi grupami, które właśnie mają już takie zorganizowane duże wycieczki. Szybko wam pokażę, jak wygląda w niskim sezonie frekwencja turystyczna. Jest tutaj sporo osób, ale też tak naprawdę jest tutaj bardzo mało miejsca, bo to jest taki malutki półwysepik i jak na to, że jest środek dnia, nie rano i deszczowa pora, no to nie jest dużo ludzi tak naprawdę. Mamy problem.
No.
O nie! Małpa nas zaatakowała. Co teraz? O nie. Porwaliśmy małpę.
Jezu!
O nie, małpa sobie płynie. Nie no, tego jeszcze nie grali. Małpa przejęła naszą łódź. Nasz ukochany pan z naszego noclegu, w ogóle oni są niesamowici, także mega wam, jak będziecie na Koh Yao Noi, polecam ten nocleg. Przyjeżdżamy z wycieczki, oni mówią, czy nas gdzieś zawieźć za darmo, wszędzie za darmo. Do sklepu nas podwożą, do restauracji nas podwożą, non stop, są przecudowni, przekochani ludzie. I właśnie teraz nas pan podwiózł do seven eleven, bo jest z dwa kilometry od naszego hotelu. Zatrzymał się też na chwilkę po coś dla siebie i nam też coś dał.
Holly. Eat.
Pan nam dał coś fajnego spróbować. Wygląda to w ten sposób i powiedział, żebyśmy sobie spróbowały, tylko nie wiedziałyśmy, jak się do tego zabrać, więc pan się w ogóle zatrzymał na poboczu i nam wysiadł i pokazuje, jak to się je. Wygląda to tak i pan mówi, że to jest w ogóle coś z kokosa. Nie wiem, czy do końca to jest smażone. Tak to wygląda, ma taki miąższ, trochę jak taki banan w cieście to wygląda. Nie wiem, do czego to można porównać, ale jest zawinięty w taki liść. O Jezu, mega dobre, co to jest?
No, nawet nie mogę do niczego tego porównać.
No, nie ma w ogóle porównania. Pan mówi, że to jest kokos, ale to mi w ogóle kokosem nie smakuje. Trochę jak taki banan w cieście. Naprawdę musicie tego spróbować. Jak zobaczycie takie pęczki na jakimś straganie, to koniecznie próbujcie. Bo naprawdę świetne i pierwszy raz coś takiego próbuję. Zrobiłam sobie małą drzemkę, bo tak ze mnie woda energię wyciągnęła. Chwila snu Akurat w międzyczasie zdążyło być trochę wietrznie i coś tam może popadało przez pół godziny. A teraz wyszłyśmy i znowu jest ładnie. I idziemy na taką obiadokolację. Plus tutaj na piechotę od nas z dwieście metrów jest też taki bar, który się nazywa Sunset Bar, gdzie właśnie podobno są piękne zachody słońca i można sobie kupić fajny koktajl. Także idziemy przetestować. O, tu jest Sunset Bar, ale to tu mamy iść potem. A my miałyśmy iść teraz na jedzenie.
A jedzenie jest...
Tu obok gdzieś, właśnie muszę sprawdzić mapkę. To za życie, człowiek chciał się drineczkę napić i patrz. Akurat święto, ja mam też takiego pecha.
Jakie to jest?
Właśnie ta wyspa Koh Yao Noi, głównie tutaj żyją muzułmanie, stąd też różne takie zasady typu, że nie ma właśnie alkoholu głównie na tej wyspie. Jeżeli chodzi o takie bary, to zazwyczaj jest, no bo to jest jakby miejsce takie już gastronomiczne, ale w sklepach nie kupicie. Ale dzisiaj akurat wyjątkowo jest święto buddyjskie i z tej okazji w ogóle nie ma alkoholu, nawet w barach. Taka droga prowadzi do tej knajpki. Trochę jakbyśmy wchodziły komuś prywatnie na posesję. O Jezus Maria, patrz na to. Co to jest za zwierzę magiczne? Tam łazi. Sytuacja takich mamy gości po drodze. Uuu, więcej zwierzątek. Śmierdzi tu jak w zoo. O matko, jakie fajne. Co to są za zwierzątka? Właśnie usiadłyśmy w ten Golden Sky View w restauracji i cenki są nawet spoko, są chyba lepsze niż w ostatniej restauracji, bo chicken satay tutaj kosztuje sto dwadzieścia batów, więc taniej niż ostatnio, bo chyba było sto pięćdziesiąt czy sto sześćdziesiąt. A tutaj Wam pokażę przykładowe cenki, chociaż i tak nadal to nie jest taka cena, jak ja pamiętam, więc nie wiem, czy to jest kwestia tej wyspy, że jest taka mała, jest mało restauracji, czy po prostu ceny wzrosły, ale jak ja pamiętam ceny takich posiłków, no to w takich małych restauracyjkach to było za jakieś osiemdziesiąt do stu batów. Zamówiłyśmy też sobie passion fruit smoothie, czyli smoothie z marakui i oczywiście zamówiłyśmy pysznego chicken satay z tym orzechowym sosem, bo jestem turbofanką. I Wera zamówiła ryż z krewetkami. Pierwszy raz krewetki na tym wyjeździe, a ja niestety się trzymam standardów i pad thai z kurczakiem, ale to dlatego, że tutaj też nie ma obrazków i ciężko się strasznie było dogadać z tym panem. I właśnie przyszło nasze passion fruit smoothie. Zobaczcie, jakie ono jest piękne. Oni się tak w ogóle tutaj w tej Tajlandii starają. Wszystko wygląda tak estetycznie i ten kwiatek z tą słomką dopasowany. Beautiful. Przyszedł też chicken satay i przepiękny chicken pad thai. Zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda. To jest jeszcze ryż z krewetami Wery i zaczynamy ucztę. Good morning, good morning. My się budzimy, a na naszych drzwiach przywiązana taka siateczka. To jest już drugi dzień z rzędu, kiedy pani właścicielka robi nam pyszne, ciepłe śniadanie i chyba nawet nie było tego w naszej ofercie, żeby było śniadanie w cenie, więc super. Tak jak mówię, oni są niesamowici, a to, co ona przyniosła, To są chyba, to się nazywa roti, czyli takie omlety zwijane jak naleśnik i chyba posypane cukrem. Pyszne to jest, już raz jadłyśmy i drugi raz wisi u nas na drzwiach niesamowita pani Ania. W ogóle śmiesznie, bo zawijają to w taki papier trochę jak zwykły papier A cztery. I wygląda to tak. I ona jest taka słodka, bo nam jeszcze pokroiła tego omlecika w takie malutkie kawałeczki. Także cheers. Właśnie nasi kochani państwo nas zawożą na kolejną plażę. Ich takim autkiem specjalnym, otwartym. Tym razem jedziemy na plażę, która się nazywa Taika. I to jest taka wyjątkowa plaża, na której jak jest odpływ, to można takim wąskim paskiem piachu dojść na taką malutką wysepkę. Zobaczymy, czy nam się uda. A jeszcze co ciekawe, obok jest miasteczko i wodospad, także idziemy zobaczyć, co nas dzisiaj czeka. Generalnie jeżeli chodzi o update pogodowy, to pogoda jest nadal wspaniała, chyba ani razu nam nie padał deszcz, oprócz tego, że w nocy trochę padało przez jakieś dziesięć minut, a tak to w ciągu dnia to ani razu, naprawdę, więc yy, i do tego nie jest tak, że jest pochmurno, tylko jak widzicie jest po prostu piękne słońce. A przypominam, jest środek lipca, sezon yy, niski, pora deszczowa. Jeszcze szybka rada. Wzięłyśmy sobie przejściówki do kontaktów, te angielskie, bo nie wiem, nie, nie pamiętałam, czy się przydadzą, czy nie i od razu wam mówię, że nie musicie ich brać. Przynajmniej tu, gdzie my jesteśmy, to w większości miejsc nie trzeba mieć tych przejściówek, bo wszędzie te nasze zwykłe ładowarki wchodzą bez problemu do kontaktów, także wydaje mi się, że jest to zbędne. Przyjechałyśmy właśnie do takiej miejscóweczki, która była polecana i wyskoczyła mi też na Google Mapsach z takimi super słodkimi napojami i nie możemy się zdecydować. O matko, jest tyle pięknych rzeczy tutaj. I mega tanie. Nie no, ja mam z jakieś cztery rzeczy, które chcę się napić.
Ja też.
To są takie piękne napoje za jakieś sześć złotych. Tutaj jest też ta tajska herbata, którą ja uwielbiam. Są różne kawki mrożone. Jest też mnóstwo matchy w różnych wersjach. Sobie też dodać na przykład tapiokę, jakieś inne gadżety do środka. No ale powiem wam, że wygląda to naprawdę świetnie, jak pani to tam robi. Patrzcie, jak to wygląda w Google Mapsach. Boże, zobaczcie. Nie no, jak mam się zdecydować na jedną rzecz? Zobaczcie na to Oreo. No i niestety wzięłyśmy to samo. Chciałyśmy popróbować różnych rzeczy, ale nie mogłyśmy się powstrzymać i wzięłyśmy Oreo, frappe. Mam nadzieję, że będzie przepyszne. A w ogóle jest dzisiaj tak gorąco, że to jest hit. Ja stoję i się po prostu topię. Nie ma ani trochę wiatru, nie ma ani trochę chmury. Naprawdę jest taka pogoda i nawet serio jest ciężko uwierzyć, że to jest w ogóle e, sezon deszczowy. Gorąco!
Gorąco tu! I tak wygląda produkt finalny. Zobaczcie, jakie to jest piękne i wielkie w ogóle. Taki wypasiony shake za jakieś sześć siedem złotych. Niesamowite.
Your heart is shrinking faster, and baby, there's no laughter coming out of your mouth, out of your soul, out of your soul.
Weszłyśmy właśnie do takiego barku, z którego są schodki i zejście tutaj na tą taką płachtę piaskową i mamy chyba idealne w ogóle warunki, żeby przejść na tą wyspę, bo ona tak idealnie wystaje po kostki, więc myślę, że na spokojnie da się tam dojść. Mamy takiego farta, jeżeli chodzi o warunki przyrodniczo-pogodowe, że, że dla mnie to jest hit. No i się udało, jesteśmy. Tam jest plaża z barkiem, a my idziemy na tą wysepkę po piachu. Generalnie woda jest jak zupa, prawie jej nie czuć, jak mamy teraz po kostki, ale jest na pewno coś fajnego do odhaczenia, jak się jest tutaj właśnie na Koh Yao Noi no i jesteśmy na tej wyspie. Udało się, to było bardzo proste, jest jakaś godzina czternasta, myślę. Idealna przestrzeń na to, żeby się tutaj właśnie spacerkiem przejść. A to drzewo to silny zawodnik, muszę wam powiedzieć. Nieźle sobie radzi tu w wodzie. Dotarłyśmy na bezludną wyspę. W sumie nic więcej tu nie ma, można sobie porobić fotki. Taka skała z drzewkami, no i właśnie ten płat piachu do wody.
The sun dips low like it's shy tonight.
W ogóle zabawnie, bo jesteśmy kompletnie same na każdej plaży. Jeszcze nie byłyśmy na żadnej plaży tutaj na tej wyspie, gdzie byłby ktokolwiek, kto się opala czy pływa. Jesteśmy wszędzie prywatnie, mamy prywatne plaże. Nawet się zastanawiałyśmy, czy to jest okej, w sensie, czy jakby te plaże są okej, skoro nikt tu nie pływa, ale wydaje mi się, że tak. Bo oglądałam vlogi inne i normalnie ludzie tutaj pływali, więc chyba mamy po prostu plażę i całą wyspę dla siebie. Sytuacja plażowa, tam jedynie jakaś czapla jest. Małe takie coś. Znalazłyśmy na mapie, że jest tutaj gdzieś wodospad, także idziemy zobaczyć. Przy samej drodze, przy samej plaży tak naprawdę. Problem, bo chyba jedyna ścieżka to jest ta. O, czyli prawie jej nie ma generalnie. Chyba próbujemy się tam wbić. O mój Boże, to dopiero jest experience. Dzieci nam machają. O, jak słodko. Wygląda na to, że to jest prywatne kąpielisko tutejszych dzieci. <laughs> Skaczą sobie z tego wodospadu. Mocne.
Usiadłyśmy właśnie w barku, w sumie to się głównie napić, ale wyszło na to, że jak zwykle coś zamówiłyśmy do jedzenia. Ale przyszła nam oczywiście tajska herbatka, przepyszna jak zawsze. Tak wygląda przepięknie. I oprócz tego standardowo chicken satay oraz kokosowe curry z ryżem. A tak w ogóle chciałabym tylko zauważyć, że koło piętnastej woda kompletnie znika z plaży, także w tym momencie nasza plaża <laughs> wygląda tak, że trzeba by było iść chyba z półtora kilometra, żeby w ogóle dojść do wody. Najlepsze jest to, że my przyszłyśmy właśnie sobie poplażować i w momencie, kiedy się położyłyśmy, to zaszło słońce, spadło kilka kropel deszczu i woda zniknęła z zatoki. Także świetnie. Świetne wyczucie czasu jak zawsze. Natomiast e, rozmawiałyśmy z właścicielem jednej restauracji i powiedział, że tak naprawdę o dwunastej w południe i o dwunastej w nocy jest najwyższy poziom wody, jeżeli chodzi o pływanie najlepiej, a potem już pomiędzy tymi dwunastymi właśnie spada. My już po pysznym jedzonku powiem Wam, że tutaj właśnie w tej restauracji, co jesteśmy, czyli Stella Restaurant, musicie, jak będziecie spróbować coconut curry. Jest przepyszne i można wziąć bez ostrości, żeby było łagodne. I jakiś ptak strasznie głośno tutaj nawala. Strasznie głośna dyskusja. Ale jeżeli będziecie tutaj w Stella Restaurant, to koniecznie musicie spróbować tego coconut curry, bo jest przepyszne, naprawdę. Top of the top. I powiem wam, że mamy teraz taką chillerę, bo siedzimy sobie same i tylko Tajowie. Tak samo siedzimy sobie tutaj nad brzegiem mm, piachu, bo nie ma już wody, <laughs> bo odpłynęła cała. Sobie tak chillujemy, jest wspaniale, jest cichutko i tylko ptaki właśnie. No, żyć nie umierać, słuchajcie, żyć nie umierać. Dzień piąty albo czwarty. My jedziemy właśnie do przystani po łódeczkę. W międzyczasie jeszcze zatrzymamy się w seven eleven. To jakiś zimny prowiant i, i coś dobrego do picia. Jest tak gorąco, masakrycznie gorąco, naprawdę. Wyjeżdżamy właśnie z Koh Yao Noi i będziemy się przemieszczać na kolejną wyspę, tuż obok. W sumie rejs łódką będzie pewnie zajmował z dziesięć minut, tak strzelam. A jeżeli chodzi o tą wyspę, to ja jestem zachwycona, przepiękna, naprawdę. Każdemu polecam, wygląda jak Hawaje, prawie nie ma ludzi. Szczerze nie widziałam żadnego komara, nic mnie ani razu jeszcze odkąd jesteśmy w Tajlandii nie ugryzło, odpukać. <laughs> Ale naprawdę nie widziałam żadnego komara. Przecudowna wyspa.
Na dziś to wszystko, ale przygoda dopiero się zaczyna. Zostaw suba, napisz w komentarzu, co myślisz i widzimy się w kolejnym filmie.